Dobry, witam wszystkich serdecznie w dzisiejszej edycji śniadania z wieśniakiem. Eee, dzisiaj wersja light, <laughs> ale taka naprawdę light, nie? <laughs> Nie, nie taka denerwująca. A mianowicie <clears throat> mamy tutaj pomidorka spod, spod naszego tunelu, bułeczki pancia upiekła z, z nasze własne, z mąki trispy i gwóźdź programu dzisiejszego kozie serki. Kozie serki od Izy, najlepsze ever. I kozie mleczko. Powiem wam, że to jest petarda, naprawdę. Nie spodziewałem się. W zasadzie, gdybyśmy Izy nie, nie poznali, e, właśnie przez takie mm, handel wymienny, barterowy właśnie między takimi gospodarstwami e, regeneratywnymi, ekologicznymi i tak dalej. No, takie wiecie, samowystarczalnymi, tak to nazwijmy. No to bym się chyba nie odważył, bo jakoś tak gdzieś tam w tyle głowy zawsze było, że to takie, no nie, niekoniecznie za dobre. Ale tutaj, gdybym nie wiedział, że to jest mleko kozie, to nigdy bym się nie domyślił. A wierzcie mi, ja piłem krowo, mleko krowie bezpośrednio od krowy. E, nigdy bym nie podejrzewał, że to jest kozie. <clears throat> Tak samo te serki po prostu, to jest coś fenomenalnego. I po prostu to jest mm, z różnymi ziołami, z orzechami, z dodatkami. Ja to lubię akurat takie. Są jeszcze takie miękkie do smarowania. Ja lubię takie, takie właśnie pół, takie skrzypiące w zębach i takie całkiem twarde. Mm, super. Uwielbiam po prostu. Coś świetnego. Mm. Sam zjem cały serek. <laughs> No, także tak. Nie ma to jak <clears throat> kozina z rana. <laughs> Pozdrawiam, smacznego, cześć.